Am I asking too many questions? No answer is an answer to. I've seen too many.
Siema, tutaj DarkAchmed, <clears throat> a mianowicie w tym filmie będzie event. Event świąteczny. A więc tak, najpierw idziemy do Mikołaja, czyli tu. A więc tak, co u niego zrobimy? Jak już zauważyliście, dropią takie torty. Je można zamienić na takie skrzynie. Już, czekajcie. Mm, tak. Okej. Wymieniam się. I tutaj gdzieś to powinno tutaj być. Aha, dobra, tutaj ma, będę miał w tym na poczcie. Okej, zamiana za ciasto. Gdzie są czekoladowe? Tu. Okej, wymieniłem się. Mm. Dobra, teraz literki. Wracając do literek. Tutaj akurat będę miał sporo tych zwykłych pojemników, natomiast tych złotych będę miał jeden. Okej, no to jedziemy. Musimy iść tutaj do Mimi. Okej. Mam nadzieję, że nie będzie tu... Oj, mi się za daleko poszło. No, nie ma tłumu na szczęście. Okej, dobrze. Yy, zbieraj litery. Happy. No to litery happy, tak. A tam tutaj się będzie zbierało, chyba że gdzieś mi indziej dali. Aha, dobra, zmieściło się dziwnym trafem. Ale następne się już nie zmieni. Nie, nie zmieści, bywa jakieś. Zbieraj litery i tak. Nowy rok. Jeszcze raz będzie. Nie happy mi się za dużo kliknęło. Zbieraj litery. Nowy rok. Ile mi jeszcze zostało? Hmm. Dobra, jeszcze raz będzie. O, tak. Okej. I tak, otwieramy sobie najpierw nowe pudełko. A jakiś znowu kolejna czapka jakaś pewnie, tak jak tutaj te.
Dobra, gdzieś jeszcze było tutaj złote. Też otworzymy. Sztuczne ognie, czyli nic nadzwyczajnego. Yy, Okej, czyli tak, teraz wejdziemy sobie tutaj. Otrzymaj. Okej. Okay. To zabawka noworoczna. Pewnie tutaj mi dali. Okej. Noworoczne. No, Hogeon, czyli już mam dwie sztuki chyba. No tak, będę miał dwie sztuki tego już. I co jeszcze mam tutaj? Na tej poczcie. E, Okej, to jeszcze odbierzemy. Nie wiem, czy można to połączyć. Nie. E, Okej, teraz e, idziemy do tego. E, no, Minilandu. E, gdzie? Czekajcie, bo zapomniałem, gdzie to jest. Hmm. Gdzieś tutaj jest, o ile dobrze pamiętam. Tak. Okej, jesteśmy w Minilandzie. Tak, teraz gdzie jest ta skrzynia? Aha, dobra, to jest to. Z tego wyskoczy pewnie jakiś potwór. No, tak jak ostatnio. A już ma końcówkę. No i nic nie dostaliśmy, trudno. Mm, dalej, jeszcze raz. O. O, dobra, już mu biorę na szczęście H P. Dobra. O, co chwilę mnie ogłusza. Będzie, będę musiał chyba potek używać. Mhm. Okej. Tak, literka Y i zabawka bożonarodzeniowa, czyli chyba to co... Nie, zabawka noworoczna. Co ona daje?
Mhm, faktycznie bardzo ciekawe. No i tak, to już by było tyle w tym odcinku. E, następny jeszcze nie wiem na jaki temat, ale na pewno jakiś wybiorę. Siema. Okej, no to zaczynamy drugą część. Jedziemy. Przy okazji zebrałem takie dzwoneczki, właśnie takie. Tylko nie wiem właśnie, jak ich użyć zbytnio. Hmm, no dobrze, ale jedziemy z tym. Gdzie jest paczka? Jest. Raz, dwa. Aha, po jednym będę przywoływał, okej. O, to gdzie mi to teraz dało? O, dobra, tutaj jest. Okej. Brzydki Rudolf. Da się coś z tym zrobić, na niego najechać albo coś? Nie. Co dam na pięć, może jakoś się będzie dało. Hmm. Nie wiem, co to daje. A, on trochę H P bierze. No, gdzie są te moje eliksiry? Dobra, jedziemy z nim. Taki silny to on nie jest, no ale... Ale H P trochę bierze. W przeciwieństwie do tych ostatnich. O. Dobra, nie będę już pocił. No, nagroda to akurat była bogata, trzeba przyznać. Okej, jedziemy dalej. Aha, bo mam teraz tą literkę. Trzeba będzie iść do magazynu. Jeszcze będzie otwieranie tych szkatułek oczywiście. Otwarty, no. To tak, schowamy sobie, co my tutaj schowamy. Kamień duszy weźmiemy. Tak. Uszlachetniacz. I też sztuczne ognie. Okej, mamy trochę miejsca. Tak. Dobra, teraz sobie e, otworzymy te szkatułeczki. Te pudełka. Ognie. Ognie. Pojedynczy sztuczny ogień. Nie wiem, pewnie znowu sztuczny ogień. A nie, kapelusza dostałem. Dobra, to będzie gdzieś tutaj. No, coś takiego. No dobrze, no to to schowamy te.
A co potrzebne wyciągniemy. Tak. To sobie schowamy, okej. Dobra, teraz odbierzemy z poczty resztę tych pojemników. Okej, jedziemy z nimi. No, ale nie wiem, co z tymi dzwoneczkami robić. Okej, gdzie one są? Jest. Aha, już rozumiem. I tego dzwoneczka trzeba użyć, okej. Wow. No, tym razem mam wstrętnego. Trzeba przyznać, że H P to on mi bierze trochę. Ale potki na szczęście mam. Coś mi się zdaje, że tych miksturek to może nie wystarczyć. Praktycznie same misy mam. No, wo, wo, wo. Boże. No i tak mi się właśnie skończyły miksturki. E, coś trzeba zjeść na szybko, dobra, czekoladowe ciasto. Nie, śmietankowe. Dobra, zabijamy go. Pójdzie czy nie? Pójdzie. No to tak, to by było na tyle. E, ale może jeszcze zrobię jeden filmik, <clears throat> albo po prostu będą na inny temat już. Także nie wiem, być może jeszcze będzie jeden. Siemka.
Nice legs, Daisy Dukes makes a man go. That's the way they all come through like low cut, see through shirts that make ya. That's the way she come through like.